Dzień dobry Państwu. Nazywam się Katarzyna Pawlak, poprowadzę dzisiejsze szkolenie dotyczące rozgraniczenia nieruchomości. Jeżeli chodzi o mnie, to na co dzień pracuję w Urzędzie Miasta Tarnobrzega w Wydziale Geodezji. Zajmuję się gospodarką nieruchomościami w takim bardzo szerokim tego słowa znaczeniu, czyli to są te podziały, są to rozgraniczenia nieruchomości, jest to ewidencjonowania mienia gminnego, jest to regulacja stanów prawnych nieruchomości, deklaracja comiesięczne korekty na podatek od nieruchomości, no i cóż, numeracja porządkowa i chyba z tych takich najważniejszych tematów to wszystko. No i jeżeli, proszę Państwa, ktoś nam się nie zgłosił, to wysyłam w tym momencie zawiadomienia do wszystkich stron postępowania informujące, że wysłaliśmy zapytania do geodetów, nie uzyskaliśmy żadnej oferty, ponownie będziemy szukać geodety, prawda? Tak, żeby tutaj była znowu, że nie ma tej bezczynności, że my coś robimy, tak? Zawiadamiam człowieku, starałam się, chciałam coś zrobić, żaden geodeta się nie zgłosił, ponownie szukam, tak? W tym momencie znowu wydzwaniam jeszcze raz do tych samych geodetów, proszę, błagam i mówię, będzie fajnie, dam radę, pan, jak ktoś, pan, jak, jeżeli nie pan, to kto to by dał radę zrobić, prawda? Więc tutaj trzeba się nastawić na takie czasem rozmowę i dlatego te kontakty z geodetami też są ważne, bo prędzej czasem śmiechem, żartem jesteśmy w stanie nakłonić kogoś do przyjęcia tego zgłoszenia i dokonania czynności, niż później taką groźbą i groźbą, żeby, że o, jak to pan coś tam, prawda? Więc tutaj no, musimy trzymać się razem i musimy tutaj działać. Wiadomo, że czasem jakby brakuje na tych geodetów na naszym rejonie, którzy by takie czynności zrobili, albo ci, co pracują, fajnie robią jedynkę, te czynności z jedynki, czy jakieś tam tyczenie, wyznaczenie tych obiektów budowlanych, ale nie do końca czują się w tych tematach prawnych. No to w tym momencie mamy większy problem i musimy zasięg poszukiwań naszych geodetów troszkę zwiększyć, prawda? Nie tylko tych, co pracują na naszym podwórku. Możemy podzwonić po sąsiednich gminach, podpytać, może tam jest jakiś geodeta, który robi rozgraniczenia i nie ma z tym problemu.